24 września o godzinie 3 dyżurny policji otrzymał informację, iż na ulicy Głównej właściciel posesji zatrzymał złodzieja. Policjanci ustalili, iż pokrzywdzony został obudzony przez szczekającego psa. Wyszedł na posesję, aby sprawdzić przyczynę hałasu. Zauważył otwarte drzwi do garażu. Kiedy zapalił światło, zobaczył stojącego mężczyznę, przy którym ustawione były elektronarzędzia o łącznej wartości 3000 zł. Zatrzymał podejrzewanego i powiadomił o zdarzeniu policję. 30-letni złodziej został przewieziony do komendy policji. Przebadano go na zawartość alkoholu z wynikiem ponad 1 promil. Podejrzany noc spędził w policyjnym areszcie. Kryminalni ustalili, gdzie 30-latek przebywa i dokonali w tych miejscach przeszukań, ujawniając przedmioty skradzione 23 września z ulicy Poprzecznej. Wtedy z zaparkowanego pojazdu zostały skradzione narzędzia, kable, butla gazowa i tym podobne przedmioty o łącznej wartości 14 tysięcy złotych. Odzyskane przedmioty trafiły do prawowitego właściciela. Podejrzany usłyszał zarzuty kradzieży, grozi mu do 5 lat pozbawienia wolności. Był w przeszłości notowany. 25 września o godzinie 14:20 w Bobrowcu, gmina Rzeczyca, doszło do rozboju na 40-letniej kobiecie. Jak ustalili policjanci, pani przechodziła drogą polną graniczącą z lasem. Był to teren oddalony od zabudowań. Nagle dobiegł do niej mężczyzna, który przewrócił ją na ziemię. Z torebki ukradł portfel o wartości 20 zł oraz gotówkę w kwocie 100 zł. Następnie uciekł. Kobieta powiadomiła policję. Policjanci z Czerniewic, znając rysopis podejrzewanego, natychmiast rozpoczęli jego poszukiwanie. W trakcie patrolowania zauważyli mężczyznę odpowiadającemu wizerunkowi szukanego człowieka. 27-letni podejrzany był zatrzymany już pół godziny od zgłoszenia. Przewieziono go do komendy policji, został zbadany na zawartość alkoholu. Na alkoteście osiągnął wynik 2 promili. Noc spędził w policyjnym areszcie. Następnego dnia usłyszał zarzuty rozboju. Grozi mu do 12 lat więzienia. Był w przeszłości notowany. 25 września dyżurny policji otrzymał informację o zatrzymaniu przez innych użytkowników ruchu drogowego pijanego kierującego motorowerem. Kierujący Peugeot i Volkswagenem Touranem zatrzymali i uniemożliwili dalszą podróż jadącemu całą szerokością jezdni motorowerzyście. Kierujący Peugeot zatrzymał swój pojazd, podbiegł do kierującego jednośladem, wyjął mu ze stacyjki kluczyki. W tym czasie kierowca Volkswagena już dzwonił po policję. Policjanci ustalili stan trzeźwości kierującego jednośladem. 65-letni mężczyzna osiągnął na alkoteście wynik 2 promili. Za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności oraz utrata uprawnień do kierowania pojazdami. 25 września o godzinie 7:45 dyżurny Komendy Policji otrzymał informację o uszkodzeniu na terenie cmentarza w Rokicinach 13 nagrobków. Policjanci z udziałem technika kryminalistyki wykonali oględziny, zabezpieczyli ślady pozostawione przez wandala oraz użyli psa tropiącego. Wartość strat została oszacowana na kwotę 14 tysięcy złotych. Funkcjonariusze z Rokicin, mając doskonałe rozpoznanie na podległym terenie, natychmiast rozpoczęli typowanie sprawcy.
Jednym z podejrzewanych był 18-letni mieszkaniec gminy. Trop okazał się właściwy. 18-latek o godzinie 21 został zatrzymany w miejscu zamieszkania. Był kompletnie zaskoczony wizytą policjantów. Został przewieziony do komendy, gdzie usłyszał zarzuty uszkodzenia mienia oraz znieważenia miejsca spoczynku zmarłego. Grozi mu do 5 lat pozbawienia wolności. Mężczyzna nie był w przeszłości notowany. Wobec podejrzanego został zastosowany dozór policyjny oraz zakaz opuszczania kraju. 28 września o godzinie 14 dyżurny policji otrzymał informację o przyjęciu na oddział szpitalny 10-letniego chłopca z obrażeniami czoła. Policjanci ustalili i przesłuchali świadków tego zdarzenia. Jak wynikało z zebranych materiałów, rodzice dziecka kupili na odpuście petardę, którą ojciec chłopca odpalił na podwórku, odrzucając od siebie i dziecko na odległość kilku metrów. Odłamek petardy spowodował ranę na czole chłopca. Maluch został przewieziony do łódzkiego szpitala. Podczas zabawy z petardami, fajerwerkami nie wszyscy zdają sobie sprawę, iż te niegroźne przedmioty są prawdziwymi ładunkami wybuchowymi. Nieumiejętne obchodzenie się z nimi może doprowadzić do tragedii. Apelujemy o przestrzeganie podstawowych zasad bezpieczeństwa, czyli kupując fajerwerki, petardy, należy zwrócić uwagę, czy posiadają odpowiednie atesty. Sprawdzić oznakowanie wyrobów pirotechnicznych. Wyrób powinien posiadać nazwę produktu, klasę bezpieczeństwa, nazwę i adres producenta, liczbę wyrobów w opakowaniu oraz instrukcję w języku polskim. Przed użyciem petardy należy koniecznie zapoznać się z instrukcją obsługi i postępować zgodnie z zaleceniami producenta. Odpalając petardy należy przewidzieć tor lotu i miejsce upadku. Należy używać materiałów pirotechnicznych tylko na dworze. Ładunki powinny odpalać tylko i wyłącznie osoby dorosłe. Zabawy z petardami, fajerwerkami należy unikać w pobliżu samochodów, stacji paliw, zbiorników z płynami łatwopalnymi. Petardy, rakiety, pochodnie, rzymskie ognie są nieodłącznym elementem imprez publicznych. Warto korzystać z nich w sposób przemyślany, zgodny z zasadami zdrowego rozsądku. 28 września o godzinie 16:20 w Sadykierzu 36-letni mieszkaniec powiatu tomaszowskiego, kierując rowerem, podczas wykonywania manewru skrętu w lewo nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu nadjeżdżającego z przeciwnego kierunku BMW, którym kierował 30-letni mieszkaniec Tomaszowa, w wyniku czego kierujący jednośladem został przewieziony do szpitala. Policjanci ustalili stan trzeźwości uczestników tego zdarzenia drogowego. Motorowerzyście alkotest wykazał 1,5 promila, natomiast kierujący pojazdem był trzeźwy. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa.